Dzień dobry, drogie barany, witajcie bardzo serdecznie. Zapraszam Was na czytanie miesięczne i w tym e, miesiącu troszeczkę z opóźnieniem nagrywam te czytania z racji e, wielu obowiązków, które w ostatnim czasie były, e, spoczywały na mnie, a staram się znajdować taki czas, żeby też uchwycić najlepszą dla Was energetykę. Czytania na czerwiec będą już o czasie, a tymczasem zapraszam Was na czytanie na maj. I pamiętajcie, że to są czytania ogólne, weźcie to, co z Wami rezonuje i możecie zawsze skorzystać z moich usług, z czytań prywatnych, z przeznaczenia duszy, z Twojego odrodzenia, z rozmów telefonicznych. Wszystko, czego potrzebujecie, znajdziecie w opisie pod filmem lub na królowa mocy kropka com. A teraz, drogie barany, zobaczmy, jaki będzie dla Was maj. Popatrzmy. Energia na maj dla Was. As denarów. Bardzo piękna energia. To jest energia, która zaprasza Was do tego, żeby właśnie w tym miesiącu zasadzić nowe ziarno. Nowe ziarno związane z Twoją karierą zawodową lub też może jest tutaj dobry czas do budowania solidnych i trwałych podstaw do Twojego życia. Tutaj mamy bardzo często, słuchajcie, takie możliwości, które, o które jeżeli będziemy dbać, jeżeli właśnie zasadzimy to nasze ziarenko, tak, będziemy o nie dbać, będziemy je podlewać, to z asa denarów później będziemy mieli piękne, piękną energię dziesięciu denarów, czyli energię dobrobytu, energię spełnienia, energię miłości, um, spokoju, bezpieczeństwa finansowego i emocjonalnego. As denarów jest, kochani, dla Was wielką szansą. W związku z tym, że to jest as, potrzebne jest też to, żebyście Wy odebrali te szanse, które tutaj do Was będą przychodziły. Ja pozwolę sobie doprecyzować, czym jest ta energia asa denarów tutaj dla Was. Sześć mieczy, czyli Wy, moi drodzy, tutaj odchodzicie od tego, co mm, jest już dla Was niekomfortowe. Sześć mieczy mówi bardzo często o odrodzeniu się, o odrodzeniu Waszych myśli, o odrodzeniu Waszego wnętrza. Sześć mieczy to jest też energia zmiany, zmiany miejsca, energia podróży bardzo często też.
Ale to jest odchodzenie od wszystkiego tego, co już nie służyło nam. I teraz nadchodzi czas właśnie zasadzania nowych, pięknych ziarenek. Dla niektórych może to oznaczać przebranżowienie się do nowego zawodu. To może oznaczać, kochani, podróż. To może też oznaczać, że będziecie pokonywać również jakieś blokady, jakieś ograniczenia. Myślę, że będziecie chcieli w mm, maju zacumować, zacumować po prostu gdzie indziej, w innym porcie, <laughs> który będzie dla Was lepszy, spokojniejszy, w którym będziecie czuli się bardziej spełnieni. No dobrze, to zobaczmy w takim razie Waszą energetykę w tym miesiącu. Popatrzmy. Osiem buław. Jesteście pokazani w energii ognia, w energii działania. I myślę, że będziecie tutaj całkiem dobrze sobie radzili z wieloma obowiązkami, które tutaj też właśnie pojawią się w, w maju. Z czym mogą być związane te Wasze działania i e, zadania? Ja mam takie poczucie, że właśnie z naprawianiem swojego życia, może z naprawianiem też e, niektórych relacji, a może też właśnie naprawianie swojej ścieżki zawodowej. Ale osiem buław mówi o tym, dobrze, ja biorę sprawy w swoje ręce, przyspieszam bieg wydarzeń, ponieważ chcę już jakby oddalić się od czegoś, co nie było dla mnie dobre, co nie było dla mnie korzystne. Myślę, że to jest też taka energia, która doda Wam lekkości. Tak jakby właśnie ten mm, może nadmiar pewnych obowiązków albo duża ilość właśnie tych zadań do wykonania wcale nie będzie Was tak bardzo obciążać, ponieważ to jakby y, pięknie wejdzie w Waszą energię, w Waszą ognistą energię. To doda Wam po prostu jeszcze mocy, siły, sprawczości. Ale mam poczucie, że dużo się będzie działo i Wy do tego podejdziecie z właśnie taką lekkością. Dobrze, doprecyzujmy tą energię. Rycerz buław, zdecydowanie to jest Wasza ognista energia, czyli jesteście tutaj bardzo mocno w działaniu. Myślę, że dla Was nie będzie rzeczy niemożliwych w tym miesiącu. To jest taka energia, która właśnie mm, mówi, dobra, jest zadanie, jest e, działanie, trzeba coś zrobić, trzeba z czymś ruszyć, biorę się za to i hop, skaczę w nowe, skaczę w nieznane. A wręcz jeszcze ta energia skoków tego nieznane Dodaje mi mocy, dodaje mi lekkości, powoduje, że czuję się tak jakby we własnym żywiole, bo to jest Wasz żywioł. I mam poczucie, że Wy, kochani, naprawdę dobrze wykorzystacie ten miesiąc, ponieważ tu jest podróż w nowym kierunku pokazana. Na czym warto skupić swoje działania? Zobaczmy. Na energii cesarzowej. Otóż jesteście, jeżeli jesteście paniami, no to energia cesarzowej mówi o tym, by właśnie dążyć do stanu obfitości. I teraz jak uzyskać ten stan obfitości? Otóż obfitość to nie tylko jest materia i dobrobyt taki materialny, to również, ale ten stan obfitości to jest ten stan Twój wewnętrzny. Czyli jakby skoncentrujcie się na tym wewnętrznym swoim bogactwie. Karta cesarzowej też mówi o tym, że warto docenić siebie, że warto ym, jakby iść w stronę tej pewności siebie. Ym, warto też dbać o swoje nowe pomysły, ym, może nowe projekty, może nowe relacje, może nowy projekt zawodowy. Warto otoczyć to opieką, ale tutaj mamy też pokazaną kobietę ciężarną, czyli jeżeli jesteście kobietami, no to powiedziałabym, że i to jeszcze takimi, które <laughs> mają dzidziusia w sobie, to bardzo mocno trzeba tutaj doopiekować się sobą i tym mm, maleństwem, które we Was jest. Dla panów może być to też taki przekaz, że warto tutaj zaopiekować się swoją partnerką lub też właśnie zaopiekować się budowaniem tego poczucia bezpieczeństwa, zwłaszcza jeżeli tutaj na przykład spodziewacie się powiększenia Waszej rodziny. Karta cesarzowej też mówi o tym, że śmiało podążaj w stronę mm, takich fajnych i kreatywnych rozwiązań. Szukaj kreatywności właśnie w tym nowym początku, który tutaj się dla Ciebie manifestuje. Wybieraj drogi kreatywne, wybieraj taką twórczość, inspirację. To będzie dodawało Tobie mocy. Karta cesarzowej także jest taką energią, która zaprasza do tego, by właśnie w tym miesiącu zadbać, kochani, o siebie, o swój wygląd, o swoje zdrowie także. I ważne też jest to, kochani, żeby tutaj nie wchodzić w energię bierności, nadmiernego odpuszczania sobie, zwłaszcza jeżeli macie tutaj jakieś ważne tematy do wykonania w tym miesiącu, bo to jest miesiąc, który mówi o tym, że jeżeli Wy uchwycicie tą energię asa, podejmiecie te działania, odwagę pójścia w nowym kierunku, wchodzicie w piękną energetykę cesarzowej. Zobaczmy w związku z tym, co odchodzi do przeszłości. Odchodzi paź buław. No to powiem Wam, że to jest taka energia, mm, I to jeżeli jest na przeszłości, czyli właśnie taka energia, wiecie, słomianego zapału. Może było tak, że na przykład mieliście bardzo dużo pomysłów, dużo marzeń, ale być może do wielu rzeczy się na przykład zapalaliście i trudno Wam było pewne tematy ukończyć. Paź buław, jeżeli pokazuje się na przeszłości, to powiedziałabym, że odchodzi też taka energia impulsywności, energia niedojrzałości, czy to też wasza, czy sytuacji, w której na przykład byliście. I um, ta energia też mówi o tym, że zaczniesz taki jakby w sposób bardziej dojrzały um, obserwować rzeczywistość, w której jesteś, właśnie też obserwować być może te nowe szanse, te nowe możliwości, które tutaj do Ciebie będą przychodziły i strach, który był związany z wyruszeniem w nowym kierunku, będziecie chcieli zamienić na energię ciekawości, eksplorowania nowych obszarów. Zdecydowanie tak. No to zobaczmy, drogie barany, o czym warto myśleć w tym tygodniu, w tym miesiącu. No, przede wszystkim o, mm, o tym, by dążyć do spełnienia i do satysfakcji. Um, bo to Wam się po prostu należy. E, dawać sobie przyjemność i, mm, i myślę, że też e, zwrócić uwagę na to, mm, czy Wam jest dobrze tam na przykład, gdzie jesteście, a jeżeli nie, to co możecie zrobić, żeby było Wam lepiej. Tu jest też taka, powiedziałabym, potrzeba, oprócz tych działań, które tutaj się pokazują, zadbania także o komfort emocjonalny. O czym warto myśleć? Może też o tym, żeby tym dobrodziejstwem, które Ty już masz, na przykład dzielić się z innymi osobami. Może właśnie tutaj myśleć o takiej też energii gościnności, tak? O otworzeniu się także może na inne osoby, zwłaszcza te, które są dla Was istotne. Jaki będzie Wasz następny krok? Popatrzmy. Dwójka mieczy. Czyli będziecie tutaj w maju prawdopodobnie zastanawiać się jeszcze, w którą stronę mm, chcecie iść. Może tutaj mm, dwójka mieczy też mówić o tym, że może jakieś pewne kwestie, na przykład formalno-prawne, są niewyjaśnione. Albo na przykład może jest tutaj potrzeba dogadania pewnych tematów z kimś, um, z kim na przykład macie jakieś nieporozumienie.
I dobrze by było tutaj właśnie spróbować nastawić się na taką energię kompromisu, energię współpracy. Bo dwójka mieczy zawsze niesie jednak możliwość właśnie czy jakichś konfliktów, czy jakichś nieporozumień. I tutaj mam potrzebę dopowiedzenia, że bardziej widzę tutaj tak, taką konieczność dążenia jednak do wymiany poglądów, ale niekoniecznie wchodzenia w konflikty. Doprecyzujmy energię dwóch mieczy, z czym to może być najbardziej związane? Z rycerzem kielichów. Mm. No może tu jest potrzeba po prostu porozmawiania z mm, osobą, e, która jest dla Was ważna, bo tutaj widać e, taki aspekt uczuciowy. Może to są jakieś nieporozumienia mm, właśnie na tle uczuciowym, takie też może rozdarcie wewnętrzne, wiecie. A tutaj mam takie poczucie, że temat y, tych nieporozumień, czy też potrzeba właśnie porozmawiania może być związana z aspektem uczuciowym. Tak to najbardziej czuję. I to może być, to może stanowić jakieś na przykład podłoże konfliktów, tak? Również też konfliktów na przykład formalnych. Może też tak być tutaj. Jak Wy widzicie siebie w maju? Popatrzmy. Karta wieży. Czyli Wy, mm, Wy macie też takie poczucie, że coś tutaj w Waszym życiu um, skończyło się. I widzę też e, coś takiego, że Wy możecie na przykład nie do końca chcieć puścić to, co się burzy, to, co się oddala. Ym, widać tutaj spore przywiązanie do kogoś, do czegoś, do może jakiegoś miejsca tutaj w Waszym życiu. Karta wieży mówi o tym, że Wy zdajecie sobie sprawę z tego, że coś tutaj się diametralnie zmienia, ale jest to dosyć dla Was trudne. Trudno Wam to jest może puścić tak do końca. Chociaż muszę Wam powiedzieć, że te zmiany, które tutaj się manifestują, one będą dla Was dobre. One będą dla Was korzystne. Tak to poczułam. No to zobaczmy w takim razie, jaka jest tutaj dla Was rada na ten moment Waszego życia, bo karta wieży zawsze mówi o dość trudnych doświadczeniach. No to dopytajmy, jaka tu jest dla Was w takim razie rada. Rada.